Witamy, <laughs> witamy Was. A my jesteśmy dzisiaj znów na Wattenscheidzie.
No i Gabi zaraz ze schodów spadnie.
Tak, Adaś? <laughs> Nie spadnę, nie spadnę, nie martw się.
Musi selfie sticka sobie.
Amelka z nami idzie, nie Amelia? Idziesz z nami? <laughs> Idzie Amelka z nami, bo ona, wiecie, bez nas to się nie rusza. Co, Amelia, czy coś chcesz? No, idziemy z Adamem z tym e, okiem, zobaczymy, czy... E, ale tak widzicie tutaj, nie?
Czy mam jedno oko, czy mam dwa oka, czy trzy?
Masz czerwone.
Zaraz mi wydłubiesz i w ogóle nie będę miał.
Zobaczymy, czy przyjmą nas, czy nie przyjmą. Na chwilę do D M-u jeszcze musimy zajść, bo chcę te masło orzechowe kupić, żeby co zrobić? Chlebek! Zobaczymy, czy mi wyjdzie. Mam nadzieję. Niby Aga mówiła, że bardzo pyszny, jak taki prawdziwy. Więc, <laughs> więc zobaczymy.
No a nie, bo my taki zabawkowy robimy.
Taki bez ziaren, bez niczego. A nie mamy chlebka. Znaczy mam chlebek dla dziewczyn, ale dla nas nie mamy.
To jest dobre. Zrobić chleb bez niczego. Jak to wyjdzie, to oglądacie nas dalej.
<laughs> No. Ale trochę ludzi jest. Jak zwykle. Ale jak na poniedziałek, nie? Sporo ludzi jest, nie?
No.
Sporo, sporo jak na poniedziałek, powiem wam. No nic, zobaczymy się pewnie za chwilę. Jak dojdziemy na miejsce, później może w D M-ie. Jeszcze bym chciała zajść tutaj do, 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 do... Tutaj zajdziemy sobie jeszcze na chwilę.
Gdzie tutaj? Po co tu?
Do Rossmanna na chwilę.
A po co Rossmanna? Ani do D M?
No do D M-u też, ale Amelka ma taką... Kupiła sobie, wiecie, perfumkę fajną. osiem razy cztery, tak? A de dezodorant. Ale bardzo ładnie e, pachnie. Ja też czasami lubię sobie tak pod pachami popsikać i odświeżyć się. E, no i długo trzyma przede wszystkim. Czasami idę do Ameli podebrać.
Wiesz, jaka jest różnica?
<laughs> Nie Ameli. A wolę mieć swoje.
Wiesz, wiesz jak zrobić, Gabi, wiesz jak robić, żeby pod pachami długo trzymał zapach?
No.
Tak robić. Bo jak zrobisz tak, to ci wszystko wywieje.
<laughs> A widzicie?
Trzeba szparować.
Ojko. No.
To co?
No nic. Szkoda, że, że ten, że tutaj nic nie ma na tym Wattenscheidzie, tak jak w Bochum, bo bym sobie zaszła do T K Maxa. No tu nie ma.
Nie ma, nie ma.
<laughs> No niestety, szkoda.
A same kebaby, restauracje, piekarnie, kawiarenki.
No. No niestety. To tu my idziemy, Amelka.
No tu, tu.
Pierw idziemy do okulista, a później do D M-u.
<laughs>
No. No nic. Jak, jak póki co, to na razie się żegnamy. My tu akurat idziemy.
Widzimy się za chwilę.
Idziemy, ej, idziemy właśnie do okulisty. A okulistę mamy właśnie tutaj zaraz niedaleko. Za rogiem jest okulista. <clears throat> Więc tutaj też z Waneską e, chodzimy. Taki fajny park jest.
I fontanna.
I fontanna. Ale fontanna to jest z tamtej strony, no. I też tutaj też lody są, no w miarę też dobre, nie?
No, ujdzie.
Ujdzie.
Ale nie to co w Bochum.
No i tutaj wchodzimy do okulisty i zobaczymy, czy dużo ludzi w ogóle jest, czy nie ma.
Ile ludzi w ogóle.
Bo jak dużo ludzi jest, to może nas nie przyjmie, nie?
Kochani, pstryknęła mi w oczy maszyną. Og- ogólnie jest ok.
No, nic, nic niepoważnego.
Nic nie jest, to jest normalne podobno. Mam po prostu takie ciśnienie krwi, że musicie uważać, mnie roznosi. Ale jesteśmy już w D M-ie, szybciutko nas obsłużyli tam w tym e, okulisty.
Ja na razie widzę tu
Więc okej. Teraz jesteśmy w D M-ie.
najważniejsze, nie?
Tak, jesteśmy w D M-ie teraz i ja nie wiem co, a, ty chcesz tą masło orzechowe, Erdnuss.
Ale to małe są, a ja chcę taką...
A to masz wyżej może.
Nie, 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 to nie jest. Bo ja chcę tą, bo to masz dwieście chyba e, pięćdziesiąt, to jest na jeden chlebek, a ja chciałam e, drugie tyle.
A są większe? No nie wiem, czy są większe.
W internecie patrzyłam, że są.
No.
Nie, nie, aprikozy to nie jest to. Trzeba poszukać, popatrzeć.
No nie ma, musimy poszukać. Patrzyliśmy w Penny, patrzyliśmy w Waldiku chyba i, i coś było.
Tak. Mhm. I tam zawsze z czymś jakieś dodatki były.
Dużo cukru, a samego tego masła orzechowego to było trzynaście procent.
Jeszcze sobie... Nie. Jeszcze sobie zerknę, bo może tu gdzieś jest jeszcze większe, ale...
Nie, nie, Gabi. Chyba że na dole nie, na dole masz apfel sam. Jabłkowy. Dobra, kochana, to co?
A, będziesz miał takie promocje.
Znaczy to są...
Pudełka uszkodzone.
Nie, nie, to są już, wiesz, końcówki jakiejś serii. To, co ty jeszcze tu chcesz?
Co jeszcze tu chcę?
Durex? Durex chcesz?
<laughs> Adaś, Adaś, o czym ty myślisz?
Jak to o czym? Jak normalny facet.
Oj, Adam.
<laughs> Kurczę, o czym?
W sumie nic nie potrzebuję, bo ja w sumie wszystko mam.
Mm.
Tu mam coś do oczka kupiłam.
No jest, dobra, bo my się tak szwendamy bez...
No. Nie ma co nagrywać, wiecie, tak w D M-ie.
To...
Muszę, będę musiała sobie w ogóle farbę kupić, bo mam już tak duże odrosty.
No patrzcie, takie duże ma.
No.
O.
No duże, duże, duże odrosty, duże.
A, a Gabi mówi, że jej włosy nie rosną.
No, wyjątkowo powiem.
O, widzisz, takie coś powinniśmy mieć. Jak obcinasz mnie. Widzisz?
To sobie kiedyś kupiłeś, pamiętasz?
Ale nie, to to...
<laughs> Jakiś medal sobie kupił. Nie wiem, ja chyba ci wyrzuciłam to, co?
No to w ogóle małe jakieś takie dziwne.
O, lusterka jakieś co? Powiem wam, że zbiło mi się, nie zbiło, tylko odkleiło mi się lusterko.
Nie zbiło.
One takie są. Ile?
Musisz tak...
dziesięć. To powiem ci, takie Maxie ładniejsze były, takie masywniejsze.
No to musisz w Tekamaksie chyba.
No, to strasznie wysoko jest.
Bo to chodzi, żeby drewniane też było, a to są takie...
Tak, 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 drewniane.
No tak jeszcze mam. No jakoś tak. No nie widać.
Lustereczko, lustereczko to jest najpiękniejsze na świecie.
<laughs> No też ładne. Tylko nie wiem, czy nie bardziej drewniane. Ja lubię drewniane.
Nie, drewno, naturalne.
To też też ładne jest, popatrz.
A ile to? pięć, sześć.
Bo ja takie widziałam w T K Maxie ładne, masywne.
No, sześć euro kosztuje. Wiesz co, Gabi, w piątek, w piątek mamy być, w piątek, prawda?
Tylko w T K Maxie dwadzieścia euro.
Bo religia i kościółek.
To bo tam dwadzieścia euro, to masz dziesięć, a to masz sześć. I nie wiem właśnie, czy kupić sobie drewniane w T K Maxie, czy takie.
No nic. Ciekawe jak...
Nie lubię tak, jak podwójne jest.
Nie lubisz?
<laughs> Nie, bo wszystko widać. <laughs> A lepiej, żeby nie, lepiej, żeby się nie przyglądać, tak.
Bo to jest potrójne. To jest potrójne przybliżenie. Dobra.
Nie za głupotek nagrywamy, nie?
To się jeszcze poszw-, to się jeszcze poszwędamy.
Tak.
One to dalej rzeźbią, a ja wam pokażę, jakie są fajne te jesienne dekoracje w D M-ie. Po ile to? dwa czterdzieści pięć. A to też dwa czterdzieści pięć. I napisy macie fajne. Po ile? Też dwa czterdzieści. Wszystko po dwa czterdzieści pięć.
Zobaczcie, Ada się <laughs> nie przygląda się w lusterku.
Muszę się ogolić.
Jaki piękny. <laughs> No jednak skusiłam się na te lustereczko.
Najtańsze.
Stwierdziliśmy, że niedrogie, nie ma co przepłacać.
Nie ma co przepłacać.
Tamte mi się nie podobało, a w T K Maxie wydać dwadzieścia euro, nie?
No to tylko lusterko.
To tylko lusterko, więc oszczędzam, <laughs> nie, prawda?
No, możesz się napić.
No, dla piesków fajnie. Teraz idziemy, Amelka już naprzód, na chwilę do Deichmanna. Wydaje mi, kupiliśmy kilka rzeczy. Niby kilka i poszło czterdzieści euro, wiecie?
Hmm?
Iść do sklepu, powiem wam, do sklepu iść tylko po dwie rzeczy. A bez pięćdziesięciu euro nie wychodzicie.
Oczywiście, jak idziecie z tą blonką przed nami.
To, tak, przed nami, z tą blondynką. To z nią lepiej nie iść, tego nie lubię.
Albo powiedzieć, że się zapomniało portfela.
No, bo Amelka zawsze wyciągnie, zawsze do koszyka powkłada.
Cicho.
<laughs> To jest cała Amelia.
No, to w tamtym tygodniu była. A dzisiaj jest poniedziałek.
Do Deichmanna na chwilę zobaczyć, co ciekawego jest.
O, Buffalo, zobacz. Zobacz, Buffalo reklamują. Widzisz?
Mm, ja kiedyś miałam Buffalo. Pamiętam, jak przyjechałam pierwszy raz do Niemiec, to sobie kupiłam, ale to Adidasy takie, pamiętam chyba dwieście, dwieście e, w markach chyba, czy nie?
O, to są te. I to marek jeszcze. To w markach płaciłaś.
A może i tak, dwieście marek chyba płaciłam.
Tak, w markach. Tak, jeszcze euro nie było.
Miałam takie właśnie fajne, takie długie, jeszcze pamiętam, jak ciebie poznałam, nie?
No to w nich chodziłaś. Ty je później sprzedałaś chyba.
Nie, nie, ja już chyba albo komuś oddam, bo one już były też zniszczone. Już nie pamiętam, ale były tak wygodne, mega były.
Dobra, co ty szukasz?
No, patrzę, buciki jakie są. Ja buciki w sumie mam. Ale tak przyszliśmy popatrzeć sobie, co ciekawego w ogóle jest.
Mam dwie pary zimowych, więc nie kupuję nic.
Nie ma.
Ale popatrzeć zawsze można. Chciałam przyjść dla Waneski zobaczyć, czy buciki jakieś są.
Chciałam takie buty zobaczyć, czy pasują mi.
Tak jak w internecie patrzyłaś.
Jak dużo wyboru, tylko trzy pary.
A jakie chciałaś? A, bo Amelka chciała coś w tym stylu, tak? Chciałaś takie?
Tak, tylko one ładniejsze są moje.
A.
A to są z tego, z tego Grenland?
Ale w Deichmannie też patrzyłaś chyba, nie? Czy nie?
Z tego Grenland? Czy, czy tak?
Tak.
No, ale, ale ich chyba tutaj nie ma, nie?
Nie wiem, może jeszcze nie do, dostarczyli.
No, bo Amelka chciała sobie takie.
Czekaj, ci pokażę zaraz.
No jeszcze wcześniej jest. Ja to się boję, że te pięty yy, się ten zdeformują. Tu i tak strasznie
No jeszcze.
Przecież to w ogóle
szeroka noga tutaj jest. Jakoś mi tak nie odpowiadają takie buty, ale Amelka za bardzo.
takie, takie. Ja wiem.
I Amelce się podobają.
Kto będzie je nosił, ja czy ty?
No ja wiem, ja to bardziej wolę stabilniejsze buty.
Ja nie mogę znaleźć tych butów.
<clears throat> No.
Dobra, kończ Gabi, bo mi telefon padnie.
Nie? No. No nic, będziemy kończyć i idziemy do Waneski jeszcze zobaczyć, czy coś ciekawego jest. Ale tak poza tym to...
Patrz, te bufalo jakie fajne.
Nie mi się...
Nie? Zobacz.
Nie. Kiedyś mi się podobało Buffalo, to teraz już powiem, że już nie.
A, mam.
Masz? Pokaż jakie chcę.
Nie.
A, Amelka takie się podobają.
Czekaj. To.
No takie.
To mi się bardzo podoba.
Telefon w, te, telefon w telefonie.
No, ale nie ma. <laughs> Ale niestety nie ma. No nic, nie będziemy przedłużać. Zobaczymy się pewnie w domku.
Dobra, Gabi w takko przymierza.
No. Spodenki dresowe, powiem wam. Jak jeździmy w Szwajcarii, nie tylko. Bo lubimy po tych górach chodzić.
Yy.
Ale nawet na rower. Fajne, bo cieniutkie są.
No i bluzeczka.
I takie zgrabniutkie. No i taka bluzeczka za trzy euro. Tylko muszę tutaj, bo nie ma tej regulacji.
Po prostu sobie przy, o, przyciąć i podwyższyć.
Tutaj będę musiała... Mhm, bo nie ma regulacji i ro-, rączki. Ale bardzo fajne na takie do jakiejś koszuli.
No i czarna i czarna, czarna i biała.
I biała, no. Ale spodenki biorę sobie.
Dobra.
Fajne są, nie?
No.
Fajne. Do adidasików.
To wiesz. Za trzynaście euro.
Co?
Spodnie.
No, a dla Waneski też wziąłeś spodenki, nie?
Tam już są tutaj.
No. Dobra. Fajny kolorek też, nie?
Dobra, Gabi się przebiera, ja nagrywam.
<laughs> No, ci dam zaraz. Więc korzystamy jeszcze w ten tydzień z takiego ciepełka, bo jak długo będzie, nie wiadomo, nie?
Mm.
No. No i to tak, zobaczymy się w domku. A my człapiemy się do domku.
Poczłapiemy się, poczłapiemy się.
Co taki bez humoru, tata, bez energii, co taki, ej, misio.
Bo już jutro do pracy trzeba iść.
<laughs> A, no bo Adam ma dzisiaj wolne.
Mój weekend się kończy.
No i trochę smutny, dzisiaj sobie trochę dłużej pospał, jak nigdy nie. A już nikogo nie było.
W ciszy, spokoju.
E, mógł sobie trochę pospać. E, no niestety już dzisiaj trzeba wcześniej spać i w nocy wstawać, nie? <laughs> Nie chce się wtedy.
Mm.
No ale miałeś trochę tego weekendu. Tym razem.
No normalny weekend u mnie był.
No.
Tylko, tylko że to był weekend taki przesunięty, no.
Szkoda, że tak nie ma właśnie soboty wolnej. To wtedy zawsze można coś wymyśleć, a w, pią- w poniedziałek, to jest poniedziałek, jak dzieci do szkoły idą.
Mm.
No, nawet jak ma wolne, to i tak się nigdzie nie ruszymy, bo dzieci do szkoły muszą iść. To i nic z tego wolnego, nie?
No i to jest ten problem.
No. No nic. Zobaczcie, jakie słoneczko świeci, jak cieplutko, jest fajnie. Super.
No.
No nic. Na razie się żegnamy z wami.
Kochani, jesteśmy już w domku. Ja se serek wcinam. Taki piękny, fajny. To zrobiłem waniliowy. To jest serek bio. Eee, a Gabi szaleje tutaj już, robi ten chlebek z, z masła orzechowego.
A, to, a, to otwarte jest?
Tak, już nastawiłam po chlebek pół godziny na...
Co nastawiłeś? Najpierw nagrzewasz.
Nagrzewasz, tak.
Nagrzewasz.
Na... Piekarnik wstawiam, weź nie, nie, nie myl mnie tu.
Zobacz, co mam, dania. Mm.
Mm.
Na sto siedemdziesiąt pięć.
Na sto osiemdziesiąt pięć stopni, żeby złapała temperatura. W tym czasie Gabi robi chlebek.
Zobaczymy, jestem ciekawa. No jestem ciekawa.
Pierwszy raz na maśle orzechowym. Masz, gdzie masz to masło orzechowe?
No to spróbuję to masło.
I? Ty masz robić, a nie wcinać.
No trzeba lubić masło orzechowe. No i to miksujemy i do brytwanki. Trochę soli.
Tak dla smaku.
Do smaku. Jestem ciekawa, naprawdę. Tylko tyle składników, wiecie?
I to wszystko?
No, no.
Żartujesz.
<laughs> Aż mówię, bo jestem pod... Zobaczymy. Nasz na, nasz na pewno też będę robiła, bo nasz dobry jest, nie Adaś?
No sprawdzono już.
Ale ten, ten po prostu Agnieszka mi poleciła i chcę spróbować, czy rzeczywiście on taki dobry, bo zachwala ten chlebek. A obiecałam jej, że będę w weekend robić i dam jej znać, czy mi wysz-, wyszedł, ale nie robiłam w weekend, bo mieliśmy jeszcze tamten.
Mm. Więc nie było sensu.
Mm. Mm-hmm.
Lepsza niż Nutella.
No! Nutella ma swój
Smak.
smak. Jakby coś, to jeszcze zakupiłam jeden słoiczek na jakby co.
A bo ile w ogóle po, powinnaś wy wykorzystać tej, tej?
dwieście pięćdziesiąt, a tu akurat jest tu dwieście pięćdziesiąt, bo nie było tej większej.
No no po co to większe? Tak to przynajmniej masz podzielone już.
No, o i kupiłam tą perfumkę, co Amelka właśnie od niej podbierałam. Bardzo ładnie pachnie.
A to jest moje, bo coś tutaj mi...
Yy.
Jakieś... Mam problemy z nogami, znaczy z mięśniem jednym, ze stopami.
Dla Waneski taką maseczkę na włosy zakupiłam. A i Amelka zakupi, zakupiła. Tak w międzyczasie taki szaliczek na zimę. Tako. Ja podobny mam, tylko że kremowy.
No tak.
No i o.
I cena jaka?
A, chyba dziesięć euro. No, dziesięć euro.
dziesięć.
I taki sweterek.
No, pokazałaś tą cenę.
No dziesięć euro, Adaś. No co tam, co, co mam pokazywać?
No ale ludzie chcą uwierzyć, czy prawdę mówisz, czy jesteśmy prawdą... prawdomówni. Patrzcie, widzicie? dziewięć euro. I tyle.
I taki sweterek, ale to by musiała Amelka ubrać.
W Polsce kosztuje czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Bo ja to mam dresy, to wiecie, w moim, moim...
A ja nie?
Ale to wiesz, moje to leginsy są. To tak nie za bardzo. Ale ogólnie bardzo ładny sweterek. Taki luźny. Też mi się podoba, dwadzieścia euro. Więc będę na pewno <laughs> Ameli podbierała. Fajne.
Się stroją kobiety, stroją.
Co, jak córka taki sam rozmiar nosi, to dlaczego, czemu nie podbierać, nie Amelia?
Dlaczego Beluś jest taki mały? Też bym się z nim zamienił.
<laughs> No i tak to lusterko tak się prezentuje, bardzo ładne jest.
Czekaj, pokażę.
A, to jest to lusterko.
No bardzo, do łazienki tylko muszę zanieść na lustereczko, fajne jest.
No.
Niedrogie, po co przepłacać, a to tylko lusterko.
No, a teraz ta się. Pięknie.
Tadam.
O, papieru nie mam. Dobrze, że mam w zapasie.
I tak wygląda. Fajne.
I która ładniej? <laughs> Obydwie.
Ja.
<laughs> Ja.
Ja.
No ale fajny. Ja tako tak nie lubię, bo ma taki kwalitet czasami, ale ten fajny.
No, tak, tako jak to tako, ale niektóre rzeczy ma, ma okej.
Dobra, no to Gabi teraz tu będzie rzeźbić
Jak zrobię już całe, to, to już muszę tylko zmiksować.
i uformować.
I jak zrobię, to pokażę, czy wyszło. Nawet jak nie wyszło, to też pokażę. Masa ciast, ciasta chleba właśnie wygląda w ten sposób. I to wszystko do,
Takie żółte.
no, do foremki.
Jak, jak, jak takie, takie...
I z tego podobno ma wyjść dobry chlebek. Aż jestem naprawdę, no idealnie, prawda?
No, zobacz, jak fajnie pasuje ta brytwanka teraz.
Idealnie. I taki powiem wam w smaku nieco sobie.
A już, już wcinałaś.
No wiesz, no trzeba spróbować tą masę, jak smakuj, smakuje. No jak ten piekarnik mi się już wyłączy, to tylko włożę sobie do piekarnika i zobaczymy się za trzydzieści minut.
No i efekt. Zobaczymy, jaki efekt wyszedł po ilu? czterdziestu pięciu?
trzydzieści pięć minut. Pierw na trzydzieści, później trzeba sprawdzić i pięć minut. Tylko wiecie, ja nie dałam od razu folii, dopiero później yy, zapomniałam. Ale to chyba nie szkodzi, po prostu może być ta skórka bardziej taka, yy, no, chrupiąca. Tu, tu mi trochę pękło, bo chciałam tak przycisnąć i palec mi tu ten, ale powiem wam, że ładnie wygląda.
Wyciągasz go teraz, czy... No, wyciąg...
No, na razie tak wyciągnę, a później ja wrzucam, powiem wam, e, albo na taki ten, e, żeby był, był taki, no, mm, wentylacja była, albo wam taki, taką podstawkę, albo na tym, tylko nie teraz na razie, bo to jest jeszcze gorące, ale zobaczcie, ładnie wygląda, jestem ciekawa jak w smaku.
Kolejne. A, żeby wentylacja była. Żeby on się tam... No, pachnie?
No, wiesz co, no pachnie, jestem ciekawa w smaku, no zobaczymy. Bo teraz musi wystygnąć, pewnie jak już wystygnie, to e, pokażemy, jak on wygląda w środku i powiemy oczywiście, jak smakuje, no bo to też jest najważniejsze.
<laughs> A mało, a mało to, że Gabi zrobiła chleb, to Gabi tu rzeźbi i robi co?
<laughs> E, Podsmaży, no, podsmażyłam cebulę, czosnek, e, tutaj dam pieprz, ryż, no i to kapustkę gotuję, zaraz niedługo wyciągam ją i będę w tym swoim słynnym tym, tym e, robiła.
Gołąbki! Tu jest. Jak to się nazywa?
E, taka brytfanka.
Brytfanka.
No.
Dobra, a ja dalej coś robię, pewny projekt.
Każdy ma swoje, swoją pracę w tym domu.
No.
<laughs> No trzeba, trzeba zrobić, a już jest późno, powiem wam, a nie chcę to po nocy robić. A przy gołąbkach, wiecie, jest zawsze dużo niestety pracy.
Roboty.
Ale to będę miała na kilka dni, może jeszcze e, powiem, żeby Nikola podjechała po pracy i, i można jeden obiadek, akurat nam to będzie miała na obiadek, bo jej się samej też nie chce robić, bo nie ma czasu, bo ona jak pójdzie do pracy rano, wieczorem wraca, kiedy ona ma robić? A to jednak jakby nie było, dlatego ja robię więcej tego, tych gołąbków, żeby nawet mieć na dwa dni, bo na jeden dzień się nie opłaca, bo to za dużo pracy jest.
Mm. To jest godzina siedemnasta czterdzieści jeden.
A włączyć nie włączyłam. No, to zanim jeszcze mi się tu porobi, to zaraz Adaś za dwie minuty przyjdziesz mi kapustkę wyjąć. Bo ja powiem wam, że zawsze się boję stąd wyciągać, zawsze Adam mi tu wyciąga.
Hmm, no, od czegoś przynajmniej jestem. Może zostały ci ryż, widzicie?
Tak?
Gabi mi tutaj ryż podjada.
Ja się pyta, ciebie się zapytam, czy ty chcesz.
Bo został. Nic, ja nie pamiętam.
Powiedzcie, kto, kto lubi ryż ze śmietaną?
Jest cukrem.
I cukrem. Uwielbiamy z Adamem.
Myślałem, że powiem, że ja uwielbiam, a ty samo prawie przez ci już ryż wypada z zębów.
Mm. Powiem, że zawsze jak zostaje mi ryż, o, to jeszcze jak ciepły jest, to już tym bardziej, to już trochę zimny, już zimny jest.
Ciepły, jeszcze ciepły.
Ale i tak mimo wszystko dobry jest, ale to nie o tym mowa. O chlebku, ja tu w międzyczasie robię sobie gołąbki. Mm, ale o chlebku. O, jak się ładnie kroi, wow. Mm, jej.
Dobra, ale jak smakuje.
No nie wiem, no zobaczymy.
Czemu tak pod kątem obcięłaś?
Ale
Co?
no pachnie, czuć taki...
Nie jak chleb.
Mm.
Dawaj z masłem.
Bez masła, bo smak straci na razie.
Ja je chcę z masłem.
Ale powiem wam, że dobry jest.
Orzechy czuć.
Delikatnie. Delikatnie czuć, nie czuć mocno. Nie czuję, że taki mocno orzechowy.
No.
Mm.
Mm.
Mm. Posmak jakiś tam gdzieś jest, ale powiem wam, z masełkiem, z wędliną. Mm. Jak najbardziej.
Mm.
Więc mam drugi chlebek, będę na zmianę robiła.
Co taniej? Ten chyba taniej.
Jestem...
Ten tańszy.
Tak, ale ja też ziarnem lubię, ale jestem ciekawa, jak on mi się długo utrzyma. Bo tamten chleb spokojnie cztery dni murowane wytrzymuje nam.
No.
I to jest bardzo ważne. I jestem ciekawa, jak ten się chleb utrzyma. To tak widzicie, mięciutki.
Mm.
Przepyszny, nie? Jak uważasz? Dla mnie smakuje.
Tego ja nie lubię tak na sucho jeść, bo ja się zapcham zaraz.
Mm. Z masełkiem, nie?
No.
Ale wiesz, dla widzów nie chciałam masła dać, bo chciałam, żebyś posmak miał takiego... Mmm, ale bardzo dobre.
Mm. A tu Gabi już zrobiła sosik.
Więc Agnieszce mogę...
Już zmieniam temat. I teraz będzie zalewała gołąbki.
Jeszcze nie, jeszcze muszę zrobić.
Jeszcze jej tyle zostało.
Tylko ta kapustka jest trochę taka cienka i widzicie? Ona mi, nie wiem, mam nadzieję, że mi tu nic nie popęka.
No.
Ta młoda kapusta tak właśnie ma, że ona to powłokę taką ma cieniutko i tak mi ciężko, bo ona mi się też i rwie. Czasami jak już tak mocno, to już podwójnie zawinę, żeby jednak ta kapusta trzymała.
Mm.
No wyjścia nie mam. Ale ej, zadaj mi, ale chlebek naprawdę polecam. I udało mi się pierwszy raz i mi się udał. Więc zaraz do Agi się <laughs> nagram i powiem, że chlebek się udał i jest wyśmienity.
I move on each and every
Jeżeli ktoś nie lubi z ziarnem, to polecamy taki. A ja mam przy, przy okazji, jeszcze mam jeszcze jeden przepis na jeden chlebek, ale też z ziarnem.
changed for the
Jeszcze muszę jeszcze jeden chlebek, bo Aga mi wysłała dwa chlebki. No i no na tyle.
thought I
Żegnamy się z wami. Ja tu się zabieram do końca do pracy. No i zobaczymy się.
Nie wiem, czy mnie widać.
I zobaczymy się kolejnego dnia.
Się jutro.
Albo jutro.
First time
Na razie, pa!
Będzie futro. Pa, pa.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.